No cześć, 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 witajcie tam w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator 99 Roblox. Słuchajcie, ponieważ dostaliśmy nowy update, jak to co tydzień, nowy update i kolejna część Dino Tycoonu wraz z dwoma nowymi huge'ami, o których sobie dzisiaj porozmawiamy, jak i też ogólnie o tym całym Tycoonie. Słuchajcie, mamy kolejną część Tycoonu właśnie sobie tutaj do ukończenia. Jak sobie ukończymy, mamy takie coś jak Tycoon Rebirth. Dokładnie tak, słuchajcie, możemy po prostu no się odrodzić, jak to na polski tłumacząc, i po prostu Tycoon sobie zrobić, słuchajcie, na nowo. Jak sami widzicie, po takim rebirthie dostajemy coin boosta, 20% więcej coinów, Secret Labs. Znaczy to akurat dostaję, bo mam rebirth trzeci, to temu właśnie dostaję Secret Labs Door. O tym za chwilę sobie porozmawiamy. No i tutaj ogólnie Dino Gifta chyba dostajemy jednego. No i tak to, słuchajcie, wygląda. I też pewnie zastanawiacie, co nam te rebirthy dokładnie dają, a więc już wam tutaj pokazuję. Ogólnie mamy nowego huge'a, o których szanse powiem za chwilę. Tutaj możemy go właśnie sobie zdobyć za pomocą takiego Dino Lab Keycard, które właśnie możemy zdobyć ogólnie po prostu farmiąc, z tego co zauważyłem. Możecie po prostu zdobyć sobie farmiąc, ale nie wiem, czy w sumie jest jakiś inny sposób, chyba za rebirthy się ogólnie tego nie dostaje. Tutaj mamy Secret Lab, w którym mamy już 25 razy huge chance. I tutaj do tego potrzebujemy Rebirth 3. Natomiast tutaj mamy już 50 razy huge chance, do którego potrzebujemy Rebirth 8. I tutaj mamy 100 razy huge chance, do którego potrzebujemy Rebirth 15. I teraz słuchajcie, nie jestem jeszcze pewien, jak to działa, więc dzisiaj sobie zobaczymy, czy jak. Otworzę sobie to raz, na przykład teraz. I o Jezu, ile to ma tego? Słuchajcie, bo ja petów sobie nie włączyłem. Halo, moje pety, gdzie jesteście? O, pomóżcie mi to niszczyć. I uwaga, dostałem, no możecie było spodziewać, że dostanę gówno. Ale tak, czy ja mogę to odblokować następny raz? Czy ja mogę to cały czas odblokować? Bo to mnie najbardziej zastanawia, czy mogę jakby to cały czas robić. Z tego co widzę, to chyba tak. Uhu, okej, nie jestem jeszcze szczerze pewien, jak to wygląda, jeśli chodzi o te tutaj właśnie te miejsca, ale jeśli cały czas można to jakby sobie odblokowywać, to może naprawdę dużo zmienić, ok? To może naprawdę dużo zmienić, więc mam jeszcze jeden taki Dino Lab Keycard, ale ogólnie słuchajcie, mamy jeszcze drugiego Huge'a, którego możecie zdobyć z meteorów, dokładnie tak, możecie go zdobyć, słuchajcie, z meteorów, meteory, czasami, w sensie to nie do końca, że z meteorów możecie go zdobyć, ale jest tutaj szansa, jakby macie jakby dwie szanse chyba. Jak widzieliście, tutaj była szansa for huge i mogliście zdobyć nowy gifcik. Nowy gift, który wygląda dokładnie w ten sposób, to nazywa się Meteor Gift i w nim jest właśnie huge.
I nie wiem szczerze, czy tego huge'a można zdobyć po prostu niszcząc tego meteora, bo tam pisał chance for huge, ale z tego, co słyszałem, to jak ludzie podawali szansę, to właśnie z tego gifta, więc to chyba tylko z tego gifta da się zdobyć tego huge'a, ale teraz w sumie to nawet nie <laughs> jestem szczerze pewien. I okej, niszczymy już ten meteor i dostaliśmy dwa meteor gifty, jak sami widzicie, więc całkiem fajnie. No i jest raz za czas szansa, pokazuje się ogólnie informacja, że taki meteor gift się po prostu spawnuje. O, na przykład w takim miejscu, jak sami możecie zauważyć. Nie wiem, czy on się spawnuje co chwilę, czy co, gdzie są moje pety, halo? Pety mi zniknęły, a bo ja chyba włączyłem, to ma sens. I kolejna jeszcze jest jedna rzecz, która została dodana właśnie w tym Tycoonie, a jest to, słuchajcie, Massive Chest, czy jakkolwiek to się nazywa, która znajduje się dokładnie na środku mapy. Znajduje się dokładnie na środku mapy. Dokładnie w tamtym miejscu jest chest cooldown i po tym cooldownie pojawia się tam duża skrzynia, którą jak sobie zniszczycie, to też dostajecie ogólnie dużo różnych itemków, jak po enchanty, jakieś inne rzeczy. Nie wiem, czy Dino Gifty też, szczerze, bo jak ja zniszczyłem, to nie dostałem żadnych Dino Giftów ani nic, po prostu dostałem enchanty i takie rzeczy, co dropi po prostu jakaś duża skrzynia, nie? Więc to w sumie tyle. Ma ona dużo HP, więc to będziecie ją niszczyć. No i tyle w sumie, jeśli chodzi o takie główne zmiany w update'cie. Dobrze, więc teraz przejdźmy, słuchajcie, do szans na te właśnie huge pety oraz powiem wam, jak najszybciej możecie sobie wyfarmić te rebirthy, bo część osób może nie wiedzieć, część pewnie robi te rebirthy cały czas, po prostu powtarzając Tycoon, a jest na to dużo łatwiejszy sposób, o którym wam za chwilę powiem. Ok, więc przechodząc do szans, znowu tutaj podziękowanie dla Copycata, który podzielił się z nami szansami. Pierwsze są na Huge Triceratopsa. I tutaj macie ogólnie szansę, no normal to jest 1 na 2760, no i resztę widzicie tam ogólnie są wszystkie Golden Rainbow, no potem to już są takie szanse, że się nie chce o tym mówić, ale no mniej więcej potrzebujecie 2760 giftów, żeby wam taki huge wyleciał, więc no to jest dużo, ale no mniej więcej tak to też wyglądało z poprzednim petem z giftów. Ok, a teraz przejdźmy do drugiego huge'a, którego widzicie szansę teraz na ekranie. Póki co widzicie szansę razy 1 i razy 25. Z tego, co nam Copycat napisał, to póki co razy 25 działa jako razy 10. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy o co chodzi, ale podobno tak to wygląda. Więc normalna szansa to jest 1 na 82,8 tysiąca, razy 25 to jest 1 na 8280. No i macie też inne szanse Golden Rainbow, Shiny, Shiny Golden, Shiny Rainbow, które są już no dużo większe. Więc ogólnie jeśli jesteście dobrzy w matematykę, to już będziecie wiedzieć, jakie są szanse razy 50 razy i razy 100, ale wam się pewnie nie chce liczyć, więc teraz macie tutaj szansę razy 50 i razy 100, w których tutaj na razy 100 widzicie, że normal to jest 1 na 830, więc no niby wydaje się no dużo szansa, ale no jednak trzeba te 15 rebirthów zrobić i zastanawia mnie szczerze, czy ogólnie to można otworzyć tylko raz, czy nie, no raczej na pewno cały czas można to otwierać.
Tylko, no nie wiem, no bo ten w sumie Dino Lab Keycard nie jest jakoś bardzo ciężki do zdobycia i nie wiem szczerze, ile bym zdobył, gdybym sobie farmił przez nockę, ale to wiem, może po prostu, w sumie nawet nie wiem, jak ja zdobyłem takie karty, poza tym, że widziałem, że jeden mi dropnął podczas farmienia. No ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. No jeśli tak to wygląda, no to szczerze po 15 rebirthie, jakbyście sobie farmili, to jest szczerze, no całkiem spoko, nie? No całkiem spoko jednak, bo 1 na 830, no to już jest jakaś całkiem fajna szansa, nie? No nie powiem, nie? Nie wiem, nie chcę tutaj nikogo wprowadzać w błąd, ale jak z tego, co tutaj widzimy, jeśli to wszystko działa w taki sam sposób jak to, no to możemy cały czas to po prostu otwierać po 15 rebirthie, najwyraźniej będzie to cały czas dostępne, no i będziemy mieli cały czas szansę ogólnie na no razy 100 huge chance, nie? No to już całkiem fajnie. Okej, a teraz przejdźmy, słuchajcie, do sposobu na to, jak najszybciej wbić sobie to 15 rebirthów. Więc ogólnie, dla tych osób, co nie wiedzą, po rebirthie ja teraz sobie zrobię właśnie rebirtha. Kurde, ale ta gra głośna. I teraz pewnie większość z was by po prostu robiła te Tycoona od początku cały czas po prostu farmiąc i tak dalej. Ale ja wam powiem, że jest dużo prostszy sposób. Jeśli skończyliście już poprzedniego Tycoona i macie fajne pety tutaj na koniec, jakieś tutaj na przykład stegozaury czy coś, no to tepnijcie się po prostu do kogoś innego, który też ma, słuchajcie, praktycznie wymaksowanego Tycoona. Chcę zauważyć, to jest jakiś ziomek, co sobie farmi i jak teraz pójdziecie do niego farmić, no to patrzcie, chwila 1B. Ja obliczyłem, ile dokładnie potrzebujecie coinów, żeby ukończyć Tycoon. Dokładnie coinów, w sensie to nie jest tak dokładnie, dokładnie, ale potrzebujecie mniej więcej 845 bilionów Dino Tycoon Coin, żeby po prostu ukończyć ten Tycoon. Sami widzicie, wbija mi się to naprawdę bardzo szybko i po tak około 20 minutach obstawiam, 15-20 minutach już będę miał praktycznie na ukończenie kolejnego Tycoona i będzie po prostu fajnie. Jeśli chodzi o loadout, to szczerze nie wiem, jaki jest najlepszy. Ja tutaj widzę, że mam słaby, zły loadout w ogóle <laughs> używam. Tutaj polecałbym jakieś podcoiny loadout, ale szczerze nie wiem, co może być najlepsze. Może takie coś sobie użyjemy i może to będzie działać, zobaczymy. Nie wiem, jeśli macie jakieś fajne loadouty, możecie się dać podzielić, bo szczerze ja się na tym nie znam, więc no polecam dać po prostu jakieś coiny, criticalsy i strong petsy i tyle w sumie. No i magnet oczywiście. Nie macie super magnet, po prostu zwykły magnet. I teraz zobaczę jeszcze jedną rzecz, bo niby już powinienem móc użyć sobie tego. Czy mogę to u kogoś innego użyć? Nie mogę. Aha, no to trochę słabo. No to trochę słabo. Wiecie co, ja sobie wyfarmię to na szybko i zobaczę, czy działa to w taki sposób, jak myślę, że to działa. Za chwilę sobie po prostu Jeszcze raz mój Tycoon zrobię. Jak widzicie, tutaj kogoś innego sobie mega szybko farmimy, już mam 80 bilionów, jest już 1/10 za mną. No i za chwilę po prostu widzimy się już, jak ukończę Tycoon. Okej, słuchajcie, uzbierałem sobie 850 Dino Tycoon Coins, więc tyle mi powinno raczej bez problemu wystarczyć, aby sobie tutaj nasz Tycoon ukończyć, więc zrobię to sobie na szybko i znowu widzimy się za chwilę, jak już skończę Tycoon i zobaczymy, czy te ogólnie huge z tych ticketów, w ogóle dropłem jakiegoś ticketa może w tym czasie, gdy farmiłem? Tak, dropłem jednego, więc sami widzicie, że przez te 10 czy 12 minut farmienia zdobyłem jeden Lab Dino Ticket, co jest całkiem fajną według mnie liczbą. No i spoko, więc za chwilę się znowu widzimy i prawdopodobnie będziemy już wtedy kończyć odcinek. Okej, więc ukończyliśmy Tycoon. Ile miałem? Chyba 85, 853 biliony chyba i zostało jeszcze 22. No to właśnie coś mówię, około 840 bilionów, coś koło tego, aby ukończyć cały właśnie Tycoon. I teraz słuchajcie, pójdę sprawdzić tą rzecz, która właśnie mnie ciekawi, jeśli chodzi, jak to wygląda z tymi huge'ami. Czy mogę to po prostu sobie aktywować, kiedy tylko chcę. Bo to mnie zastanawia, czy na przykład możemy tylko jeden na Rebirth na przykład, czy możemy po prostu dokupić sobie potem ileś tych całych Dino Lab ticketów i farmić sobie po prostu tutaj to. Ale z tego, co widzę, tak, czyli działa to po prostu tak samo, cały czas możemy po prostu, jak mamy dużo tych Dino Lab ticketów i osiągniemy 15 Rebirth, to możemy po prostu cały czas sobie otwierać i farmić sobie właśnie tutaj huge. Więc mi się wydaje, że całkiem fajne, tym bardziej, że ten Dino Lab Ticket kosztuje około 1,5 miliona gemów, coś koło tego. Więc myślę, że tym bardziej, że przez około farmienie 12 minut może coś takiego zdobyłem już jeden taki Dino Lab Ticket. No zobaczymy, ile zdobędę przez nockę. Po jutro, chociaż nie, w ten sam dzień, gdy wrzucam ten odcinek, będzie też live około gdzieś wieczorem, gdzie pozostawiamy sobie jakieś gemy i hugę, więc zapraszam bardzo serdecznie. No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Okej, jeśli chodzi o dzisiejszy konkurs i zwycięzcę konkursu z poprzedniego odcinka, to teraz wyświetla wam się po prostu zwycięzca konkursu na ekranie, więc za chwilę ci wyślę tego Huge Dino Doga, który był do wygrania. Miałem zrobić to na początku odcinka, ale zapomniałem, więc uznałem, że już mi się nie chce i wam też nie chcę tego oglądać. A jeśli chodzi o konkurs na dzisiejszym filmie, o co będzie? To będzie on, słuchajcie, dokładnie o... Teraz się zastanawiam, ale myślę, że o takiego Huge Avenging Griffin. Więc dzisiaj konkurs taki trochę droższy, można powiedzieć. Już nie jest taki najtańszy, byle jaki, tylko no już całkiem fajny według mnie.
Nie jest też jakiś też oczywiście nie wiadomo drogi, ale całkiem fajny, myślę, mi się przynajmniej podoba. Więc jeżeli chcecie takiego wygrać, to napiszcie w komentarzu hasło, jakie hasło, może też Dino po prostu, nie chcę mi się szczerze myśleć. Napiszcie hasło Dino oraz wasz nick z Robloxa tutaj, żebym mógł wam po prostu maila wysłać. I to w sumie na tyle, więc jeśli chcecie sobie właśnie wygrać takiego huge'a, mieć szansę na wygraną, to po prostu napiszcie. Oczywiście trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcja to musi być, no i hasło Dino oraz wasz nick z Robloxa, więc no, takie są wymagania. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że był pomocny, więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach, pa pa i cześć, siema.